Każdego dnia, gdy budzę się, mama już obok jest i wita mnie. Powiedzieć wtedy głośno chcę, że ja, że ja tak bardzo kocham cię. Mamo, dzisiaj śpiewam dla ciebie. Niech moją piosenkę wiatr daleko niesie, bo dzisiaj śpiewam dla ciebie. Niech moją piosenkę wiatr daleko niesie. Dokoła wszystko pięknie kwitnie, kiedy mama obok mnie uśmiecha się. Najlepszą przyjaciółką jest, powiedzieć wszystko mogę jej, zrozumie mnie. Mamo, dzisiaj śpiewam dla ciebie. Niech moją piosenkę wiatr daleko niesie, bo dzisiaj śpiewam dla ciebie. Niech moją piosenkę wiatr daleko niesie.